Stablecoiny od połowy zeszłego roku już są tak naprawdę regulowane rozporządzeniem MiCA. Tak naprawdę no, U S D C jako ten dolarowy, flagowy stablecoin spełnia te wymogi, ale U S D T nie. Co też doprowadziło do tego, że giełdy, między innymi też nasza giełda, e, masowo delistowały, e, pary na U S D T. Czy jest to, e, dobre dla rynku? Niekoniecznie, bo teraz jak spojrzymy sobie na konsekwencje tego działania, e, tak jak mówiliśmy, pod względem, e, tego wskaźnika głębokości płynności Tether ma największy ten wsk-, najwyższy ten wskaźnik.
Mhm.
Ponadto Tether pod względem, e, płynności w ogóle na rynku no jest tak duży, że czyta-, czytałem ostatnią informację, że Tether posiada, e, więcej obligacji skarbowych Stanów Zjednoczonych niż państwo Niemcy. Więc możemy sobie wyobrazić, o jak dużym, e, my mówimy tutaj graczu. No i też widzimy, że jeżeli chodzi o pola płynności, to Tether trochę się wypiął na Europę, bo to nie jest dla niego istotny rynek. Jakby cały istotny rynek jest tak naprawdę w globalnych polach płynności na rynku azjatyckim, na rynku w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Więc my jesteśmy teraz w takiej sytuacji, że możemy być odcięci od Tethera i to, co jest właśnie najważniejsze na rynku krypto, to jest właśnie głębokość rynku i płynność.